Moi drodzy uczniowie, ostatnio zakończyliśmy na tym, że Kordian na szczycie Mont Blanc przeszedł przemianę. Jako wytrawni czytelnicy z pewnością wiecie, że ta scena jest przesycona ironią. A teraz przed nami akt trzeci, spisek koronacyjny. Pierwsza scena rozgrywa się 25 maja 1829 roku w Warszawie i dotyczy wydarzenia historycznego. Tego dnia car Rosji Mikołaj I koronował się na króla Polski. Jest to wydarzenie zawstydzające dla Polaków, ale prawdziwe. Mamy tutaj plac zamkowy, zgromadzeni ludzie wiwatują na cześć cara, ale między sobą rozmawiają i poznajemy, powiedzmy, nastroje panujące wśród tłumu. Między innymi szewc mówi, któż mu tu przyjść radził, nie jest zadowolony z tej decyzji, przecież nikt cara nie zapraszał. Ktoś tam mówi, ten szewc pojął honoru i zemsty prawidła, prawidła, mój kalambur upadł, o lud głupi, nie podjął kalamburu, o zgraju przebrzydła, kto twoje berło kupi, kij pastucha kupi. Ktoś inny zamiast Boże chroń króla, śpiewa Boże pochowaj nam króla, więc mamy tutaj taki żart słowny, który mówi nam też o tym, że niekoniecznie wszyscy wielbią swojego nowego władcę. Na placu w tle widać rusztowanie pokryte czerwonym suknem, na którym będą się tam gromadzić co bogatsi mieszkańcy. Ten materiał jeszcze się nam pojawi. Scena druga jest króciutka, odbywa się we wnętrzu katedry, gdzie Mikołaj I jest koronowany na króla Polski. I tak jak powiedziałam, mamy tu do czynienia z faktem historycznym. W scenie trzeciej znowu przysłuchujemy się mieszkańcom jakby już po fakcie koronacji. Część nie zastanawia się nad tym, co będzie w przyszłości, może akceptuje tę sytuację. Część jednak przeżywa to, że car z pewnością będzie łamał konstytucję mimo wcześniejszych ustaleń i obietnic. Mówią, że prawa polskie to on sobie zje na deser. W pewnej chwili dochodzi do zamieszania. Okazuje się, że sprawcą jest wielki książę Konstanty, brat cara, człowiek odpowiedzialny za wojsko. Pchnął jakąś kobietę z dzieckiem. Wskutek uderzenia to dziecko zmarło. On tam tylko się oburzył, natomiast tłum skupił się na wysprzątaniu terenu, by krew później tego dziecka nie ubrudziła cara. Widzimy tu okrucieństwo tego Konstantego, bo on w ogóle nie poczuwał się do tego, że zrobił coś złego, zabijając malucha. Gdy robi się ciemno, ludzie rzucają się na to czerwone sukno, które pokrywało rusztowanie, drą je na kawałki i każdy zabiera chociaż kawałek dla siebie. W tym czasie na placu pojawia się nieznajomy. Nie wiemy, kim jest, śpiewa pieśń, pieśń, w której mówi, że tłum powinien pogrążyć się w pijaństwie i bierności, co też czyni, ponieważ wszyscy tam piją, są częstowani z okazji tej koronacji, a w tym czasie grupa ludzi zemści się na Rosjanach. Gdy tłum słyszy tę pieśń, zaczyna odczuwać niepokój, czuje się niekomfortowo i jak najszybciej opuszcza plac. Czwarta scena, bardzo ważna, rozgrywa się w podziemiach katedry Świętego Jana, czyli w podziemiach katedry, w której był koronowany właśnie car i tutaj dochodzi do spotkania spiskowców. Początkowo jest ich niewielu. Na początku poznajemy prezesa i księdza. Pod mianem prezesa kryje się Julian Ursyn Niemcewicz, którego Słowacki już przywołał w tym utworze w przygotowaniu, gdy diabły tworzyły osoby odpowiedzialne za upadek kraju. No z pewnością Słowacki nie darzył go zbyt wielką miłością. Prezes, powołując się na swój wiek, przekonuje księdza, że powinien go wesprzeć w powstrzymaniu spiskowców przed dokonaniem zabójstwa cara. Uważa, że okoliczności nie sprzyjają spiskowi i ich zadaniem jako starszych doświadczonych jest powstrzymanie ich działań. Tymczasem do zgromadzenia dołączają kolejni spiskowcy. Hasłem, które umożliwia im wejście, jest Winkelried. Tego bohatera już poznaliśmy, bo przecież o nim na Mont Blanc mówił właśnie Kordian, czyli wzór postępowania. I każdy, kto zna hasło, może wejść tutaj do podziemia. Uczestnicy są zamaskowani. Przychodzą tutaj z różnym nastawieniem. Część na przykład mówi o tym, że miejsce jest wybrane bardzo dogodnie, ponieważ z jednej strony Rosjanie będą myśleli, że ktoś przyszedł się tutaj pomodlić w intencji cara, a z drugiej strony ci, co znają prawdę, będą wiedzieli, że tak naprawdę zbierają się tutaj patrioci, więc takie bezpieczne miejsce. Jedną z osób, które pojawiają się na spotkaniu, jest podchorąży. My wiemy, że jest to Kordian. Prezes zgodnie z założeniem zaczyna przekonywać zebranych, by zaniechali pomysłu zgładzenia cara. Jego oponentem staje się właśnie podchorąży, który przywołuje różne wydarzenia z historii Polski. Przypomina o Unii Lubelskiej, na mocy której została utworzona Rzeczpospolita Obojga Narodów, czyli Polski i Litwy. Kraje te miały wspólnego władcę, ale oddzielne urzędy. Później mówi m.in. o carycy Katarzynie, której kochankiem był nasz ostatni król, czyli Stanisław August Poniatowski. Podchorąży uważa, że król nie uczynił nic, by ocalić od upadku swój kraj, a pozwolił na podzielenie państwa pomiędzy zaborców. Teraz Polacy cierpią w więzieniach na Syberii. Do tego książę Konstanty, który jest w konflikcie ze swoim bratem, carem, jako dowódca wojska niszczy polskiego ducha i jest despotą. To ten okrutnik, którego widzieliśmy w poprzedniej scenie. Podchorąży żałuje, że nie zabito cara już podczas koronacji. Zapędy podchorążego powstrzymuje prezes, który mówi o konsekwencjach politycznych i moralnych. Między innymi obawia się, co też powie na takie działanie Europa. No i oczywiście, czy za zbrodnię nie czekałaby zabójców kara boska. Podchorąży mówi jednak, że dzień zemsty będzie wielki, wiekopomny. Uważa, że to jest jedyna droga do wolności. Popiera go starzec, który uważa, że zabicie cara jest jedyną możliwą drogą do wolności i cenę za to warto zapłacić. Jest gotowy grzech zabójstwa wziąć na siebie i swoją rodzinę. Z takim myśleniem nie zgadza się ksiądz, który już będzie popierał prezesa i uważa, że zbrodnia to zawsze jest obraza Boga. Kordian zapala się i mówi: milcz księże, milcz księże. A gdy kraj ocalę, nie zasiądę na tronie, przy tronie, pod tronem, ja się w chwili ofiarnej jak kadzidło spalę. I to oczywiście widzimy, że nasz Kordian jest gotowy do poświęcenia samego siebie. Kordian kontynuuje, mówi: ha, carze, ty nam Polską ukradłeś krainę, za to śmierć, bo wiedziałeś kradnąc, żeś wart śmierci. Słysząc słowa Kordiana, prezes widzi, że nic tutaj nie wskóra i mówi, że uczestnicy oczywiście mogą zrobić to, co zechcą, natomiast sam umywa ręce niczym Piłat, czyli nie chce mieć z tym nic wspólnego.
Widzi, że Kordian gotowy jest zgładzić cara, ale on nie bierze za to odpowiedzialności. Po tych słowach dochodzi do zamieszania, ponieważ w wejściu pojawia się ktoś, kto nie zna hasła i okazuje się, że był to szpieg, który miał donieść Rosjanom o tym, co tutaj się działo. Zdrajca zostaje zabity i w rogu tego podziemia pochowany. Spiskowcy jednak muszą się spieszyć, ponieważ wiedzą, że zostali zdemaskowani, więc muszą szybko podjąć jakąś decyzję. Prezes chce zamknąć już spotkanie, natomiast Kordian domaga się głosowania w sprawie wiadomej. Jest na to zgoda. Każdy głosujący miał rzucić albo kulę, albo grosz. Kula oznaczała poparcie dla spisku, grosz wycofanie się z tego działania. Niestety tutaj Kordian przegrał, tylko 5 głosów oddano za zabójstwem cara. Kordian jednak się nie zraża i sam postanawia zgładzić imperatora. Mówi jeszcze tak: chciałbym spisać imiona płaczących nade mną, ojciec w grobie i matka w grobie, krewni w grobie, ona jak w grobie. Więc nikt po mnie, wszyscy ze mną, a szubienica będzie pomnikiem grobowym. Oznacza to, że jest sam, nie ma nikogo, nikt nie będzie po nim płakał, jest gotowy się poświęcić. Symbolicznie Kordian zrywa jeszcze maskę z twarzy, by wszyscy poznali jego imię. Inni uczestnicy też tak robią, czyli poznają swoją tożsamość. Kordian mówi, że tej nocy pełni straż w Zamku Królewskim, więc będzie miał sposobność do zbliżenia się do cara i do zamordowania go. Prosi tylko zgromadzonych o modlitwę. Prezes jeszcze próbuje go powstrzymać, ale bezskutecznie. W kolejnej scenie widzimy uzbrojonego Kordiana w mundurze, który przemierza kolejne sale w Zamku Królewskim, salę kolumnową, rycerską i audiencyjną. Z każdym krokiem zaczyna odczuwać coraz większy niepokój. Można powiedzieć, że dopadają go rozterki moralne. Dociera do niego, że jednak zbrodnia, jaka by nie była, jaka by nie przyświecała jej intencja, zawsze pozostanie zbrodnią. Pojawiają się przy nim strach i imaginacja, dwie strony jego duszy. To taka forma wyrzutów sumienia, jakiegoś rozdarcia wewnętrznego bohatera. Przestrzegają go przed konsekwencjami, straszą. Kordian zaczyna się obawiać, że ktoś dostrzeże to, co on robi, że zostanie przyłapany na gorącym uczynku. Przez okno widzi wyobrażony pochód umarłych, obrazy, które widzi dookoła, nagle ożywają. Czuje taki mętlik w głowie. W pewnym momencie dostrzega diabła, który wychodzi z sypialni cara. Decyduje się, że zabije cara. Zbliża się do tej sypialni. W tym momencie słyszy dzwony dzwoniące na jutrznie i ten dźwięk obezwładnia go. Kordian zemdlony pada u progu sypialni cara. Huk, łoskot budzi władcę. Car wychodzi ze swojej sypialni i potyka się o leżącego tam Kordiana. Domyśla się, co też ten chciał zrobić i mówi tak: cóż to, co to się znaczy? Tu trup jakiś leży z bagnetem w ręku, mundur polskich ma żołnierzy ze szkoły podchorążych. Pewnie stał na warcie i szedł do mnie zabijać. Padł na samym progu, wszak brat mi za nich ręczył. Kusicielu, czarcie, nie natrącaj mi na myśl brata. W każdym wrogu pokazujesz mi brata. Nie, to być nie może. Jest przekonany, że Kordian został nasłany przez jego brata Konstantego, co też mówi nam sporo o relacji między braćmi. Rzeczywiście car Mikołaj nie ma do niego zaufania. Każe straży zabrać Kordiana I jeżeli tylko nie jest obłąkany, nie jest wariatem, to go rozstrzelać za próbę zabójstwa. I następna scena, ta rozgrywa się w szpitalu wariatów. Tam oczywiście został odesłany Kordian na obserwację. Pojawia się tutaj doktor, który chce spotkać się z Kordianem. Dozorcy płaci płonącym dukatem. My oczywiście domyślamy się, że jest to diabeł, którego już Kordian widział. Zresztą sam doktor mówi Kordianowi, że nocą był w sypialni cara, gdzie podlewał kwiaty. Doktor przez dłuższą chwilę opowiada Kordianowi o własnej koncepcji stworzenia świata przez Boga. Ona różni się nieco od tej biblijnej. W końcu dochodzi do momentu stworzenia przez Boga Napoleona. I mówi, że po stworzeniu Napoleona Bóg postanowił odpocząć, już nigdy nikogo takiego nie stworzył. Kordian protestuje, ponieważ uważa, że każdy bojownik o wolność jest równy Napoleonowi, każdy jest wart uwagi i każdy jest dziełem Boga. To znaczy, że Bóg nie mógł odpoczywać, jeżeli tworzył kolejne pokolenia bojowników. Gdy doktor widzi, że Kordian wierzy w ideę poświęcenia, postanawia przedstawić mu dwóch wariatów. Pierwszy z nich ma rozciągnięte ręce szeroko, ponieważ wierzy w to, że jest krzyżem, do którego został ukrzyżowany Chrystus. Można powiedzieć, że tutaj zostaje wyśmiana chrześcijańska idea ofiary. Sam Kordian, widząc tego wariata, mówi, no wariat, jakby nie widzi sensu w takim działaniu. Drugi mężczyzna trzyma uniesioną rękę w górze, ponieważ wierzy, że w ten sposób podtrzymuje niebo i dzięki temu to niebo nie spadnie na ludzkość. Czyli wierzy w to, że jako jednostka ma szansę ocalenia ludzkości. I na jego widok Kordian reaguje słowami wariat. Obydwaj ci mężczyźni, obydwaj ci wariaci poświęcają się dla ludzkości i obydwu Kordian sam nazywa wariatami. Widać, że Kordian wewnętrznie jest rozerwany. Z jednej strony widzi absurd takiego poświęcenia, a z drugiej strony sam próbował czegoś niemalże równie niedorzecznego. Z jednej strony wierzy w teoretyczną ideę poświęcenia, a z drugiej strony jest w stanie jakby racjonalnie, rozumowo ocenić jej bezcelowość. Rozmowę Kordiana z doktorem przerywa wejście Konstantego, który mówi wziąć go, prowadzić zaraz na śmierć i na męki. Wielki książę Konstanty nakazuje zabrać Kordiana. W tym czasie doktor znika. My wiemy, że tak naprawdę był tylko wytworem wyobraźni rozgorączkowanego Kordiana. Następnie przenosimy się na Plac Saski. Tu zgromadzone zostało wojsko. Mamy też księcia Konstantego i cara Mikołaja. Początkowo książę Konstanty wyzywa Kordiana i ubliża mu. Zapewnia go, że czeka go niechybna śmierć. Po chwili jednak wpada na pomysł, by zabawić się jeszcze, by pochwalić się przed carem Mikołajem, jak sprawne ma wojsko, bo przecież to książę Konstanty za wojsko właśnie odpowiada. I mówi tak, no lachu, jeśli żywy przeskoczysz bagnety, to daruję ci życie. Każe wojsku uformować szyk z uniesionymi bagnetami w górze by Kordian konno przeskoczył taką formację. Kordian jednak mówi, gdyby dar żywota można zyskać ruszeniem palca u tej ręki, to nie ruszyłbym palcem. Oznacza to, że jest jednak pogodzony z losem i wcale nie chce tutaj ułaskawienia. Jednak car mówi tak, jeśli o to ci chodzi, ręczę, że choć zdrowy jako ptaszek przelecisz nad las bagnetowy, to kule cię nie miną. Książę, on się boi. Czyli mówi, że cokolwiek zrobi i tak zginie, więc niech skacze. I Kordian podejmuje to wyzwanie, skacze tutaj konno nad wojskiem, udaje mu się to, co jest nieprawdopodobne. I gdy już przeskakuje, książę Konstanty mówi, że ręczy za jego życie, czyli na pewno zrobi wszystko, by go ochronić. Książę Konstanty jest podekscytowany, każe nawet grać Mazurka Dąbrowskiego, a car Mikołaj na boku, by książę nie słyszał, mówi do oficerów, by zebrali sąd wojenny, ponieważ Kordian godził na jego życie i rozkazuje go rozstrzelać. Czyli bracia nie do końca są ze sobą zgodni. Kolejna scena to scena w więzieniu. Kordian spowiada się, towarzyszy mu jeszcze sługa Grzegorz, którego znamy z pierwszego aktu. Ksiądz obiecuje Kordianowi, że jego imieniem nazwie zasadzoną różę. Sługa Grzegorz natomiast, że imieniem Kordiana nazwą jeszcze nienarodzonego wnuka, ponieważ Kordian obsesyjnie chce, by został po nim jakiś ślad na ziemi. Kordian jest gotowy na śmierć, pogodzony ze swoim losem, jest też zadowolony, że nie jest jakimś losowym człowiekiem z tłumu, biernie przyglądającym się rządom cara, że jednak próbował chociaż coś zrobić. Gdy ksiądz wychodzi, sługa Grzegorz przypomina jednak Kordianowi jeszcze jego młodzieńczą próbę samobójczą i uważa, że teraz to konsekwencje właśnie tamtego działania, że można powiedzieć, że ta próba samobójcza zaważyła na jego życiu. Do celi wchodzi oficer, który mówi, że Kordian zostanie rozstrzelany. My z kolei jesteśmy świadkami kłótni pomiędzy braćmi, między księciem Konstantym i carem. Książę Konstanty prosi cara o ułaskawienie Kordiana, jednak ten absolutnie nie chce się na to zgodzić. Konstanty przypomina bratu, że tylko dzięki temu, że sam zrzekł się prawa do tronu, car właśnie na tronie siedzi, czyli że dzięki niemu jest władcą. Dochodzi do takiej słownej przepychanki. Między innymi Konstanty sugeruje Mikołajowi, że ten brał udział w zabójstwie ich ojca, co akurat jest niemożliwe, ponieważ wtedy Mikołaj miał zaledwie kilka lat. Na to Mikołaj przypomina Konstantemu, że ten zgwałcił i zamordował 16-letnią Angielkę, później ukrył jej ciało, czyli też zachował się bardzo niewłaściwie. Konstanty wpada we wściekłość i wyciąga ostatni argument. Przypomina bratu, że to on, Konstanty, jest odpowiedzialny za wojsko i w każdej chwili może dojść do buntu przeciwko carowi, czyli tak naprawdę szantażuje brata. No i tutaj już Mikołaj się lęka, więc decyduje się na ułaskawienie Kordiana. I ostatnia scena. Na placu Marsowym trwają przygotowania do egzekucji. W tłumie znajduje się sługa Grzegorz, który omdlewa, gdy odbiera się Kordianowi szlachectwo przez złamanie szabli. Chłopak nie zgadza się na zawiązanie oczu Podczas egzekucji chce patrzeć śmierci w oczy. Do placu zbliża się adiutant z aktem ułaskawienia, ale czy zdąży, tego nie wiemy. Oficer go nie widzi, nie ma szansy zareagować, unosi się do strzału. I tak jak mówię, czy adiutant zdąży, czy Kordian zginie, tego nie wiemy. Tak naprawdę nie ma to wpływu na interpretację tego utworu. Na pocieszenie powiem Wam, że Słowacki z pewnością nie chciał uśmiercić Kordiana, ponieważ w zamierzeniu Kordian był pierwszą częścią trylogii, czyli musiały powstać kolejne tomy, które nie powstały, ale ten główny bohater z pewnością musiałby się tam jakoś pojawić. I w ten oto sposób dobrnęliśmy do końca lektury. Mam nadzieję, że takie opracowanie było dla Was pomocne. Dajcie mi koniecznie znać, ponieważ tylko Wasza opinia jest tutaj ważna. Dziękuję Wam serdecznie i do zobaczenia.